Do nagrywania. Takie jakby drugiego OBS-a.
Ja nie wiem, co to. Boże, to byłby cud, gdyby Microsoft oddał mi konto. Pieniądze wylane w błoto. Kupiłem Minecrafta za 130 zł i przypadkowo wylogowałem się z tego konta. No i 130 zł w błoto.
No i fajnie.
O, ale miły jesteś.
Wiem.
Co się stało?
Nie no, jakiś inwis mi jeszcze nawala.
No bo nie
Jakiś inkognitowiec 30. O, jeszcze Elo się ma, ale pięknie nagrane.
Nie chcę.
Ale piękne nagranie do administracji leci.
A ty jesteś H2 cały czas?
Tak, H2 jestem.
Dobra, to idę ci pomóc.
No ktoś jeszcze od pleców hita. Ej! Ja myślałem, że my to koledzy, a chłop mnie nawala.
A jest tutaj ktoś z kuszą?
Jest z kuszą, 30, 30 full z kuszą.
Tak A gdzie?
Czekaj, ja kończę nagrywać i lecę do administracji.